Jestem Vincenzo i zapraszam na kolejny odcinek Tajemnic Terrarii. Uhu, jest, tak. A więc teraz mam dla was niespodziankę. Tak, kopałem, dużo kopałem i udało mi się uzyskać trzydzieści tych sztabek meteorytu. Mm, tak. Eee, robiłem to tuż po tym, kiedy przestałem nagrywać, po prostu tam poszedłem i kopałem, kopałem, kopałem. Wiele razy zginąłem, ale się udało. Eee, tak, a więc co teraz? Skoro już mamy te sztabki, to robimy taki myk. Patrzcie. Bierzemy sobie nasze pieniążki. Idziemy sobie do tego człowieczka. Szalala. I kupujemy od niego Flintlock Pistol. Hops. Okej. Mamy sobie zakupiony. Otwieramy. Odkładamy. Teraz, patrzcie uważnie. Otwieramy. I z tego pistoletu trzydziestu sztuk meteoryta i dziesięciu spadniętych gwiazdeczek robimy sobie Space Gun. Hurra! Tak, jest to nasz pierwszy sprzęt magiczny. Patrzcie, jak działa. No, chodźmy, znajdźmy jakiegoś slima. No, no, jest to jakiś potwór. Chciałem powiedzieć, że już cztery noce pod rząd. Patrzcie teraz. Tak, tak on działa. Cztery noce pod rząd mamy e, tego. E, Blood Moon. Nie wiem, co się dzieje, ale liczę, że już następnej nocy już on nie będzie. Widzieliście? Jeszcze raz może. Dzień dobry. Tak, tak to działa. Nie jest to może najpotężniejsza z broni. I już mi się mana skończyła. I regeneruje się dosyć wolno. Ale to jest zawsze coś. Zwłaszcza, że gwiazdeczki bardzo łatwo pozbierać. I gdy już będziemy mieli więcej many, to będzie naprawdę coś. Na przykład o tak. Bardzo dobry sprzęt, mi się podoba. Okej, a więc to tyle z niespodzianki. Co dzisiaj będziemy robić? Musimy przede wszystkim poczekać na noc. Pewnie już część się spodziewa, co się stanie w takim razie, skoro musimy czekać na noc. Ale nie będę taki, powiem wam. Przyzwiemy wielkie, duże oko, z którym będziemy sobie walczyć.
Nie wiem, czy nam się uda. Ale miejmy nadzieję, że tak. Tymi słowami, które miały wyrazić dumę i radość z tego, aby ludzie uwierzyli w nas i moc przekonywania i tak dalej, i tak dalej, e, zakończamy. To znaczy, robię cięcie i widzimy się, kiedy będzie już noc. Tak, tak więc bywajcie. Okej, jestem. Już się słoneczko zaszło nam, więc za chwilę zacznie się noc. My idziemy sobie do demonicznego ołtarza, zabijamy slima. Otwieramy go, tworzymy sobie takie dziwoląctwo. Zabijamy drugiego slima. Chwileczkę, muszę się po nosie podrapać. Okej, dobra. Teraz idziemy na jakiś dobry, strategiczny teren. To znaczy najlepiej płaski. Tak przynajmniej mi się zdaje. Nigdy wcześniej z nim nie walczyłem, z żadnym bossem. Tak więc przyjdziemy sobie tu. Okej. Mamy oczko. I wzywamy nasz potworny, demoniczny coś. Tak więc, człowieku, przybywaj. O. Teraz tak myślę, że może to nie był najlepszy pomysł. Wow, wow. Dzień dobry. Wow, wow, wow. A masz. A. Co za ogromne świństwo. O Jezu, rzuca we mnie oczami. I gincie. Wow, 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 wow. Tak, trochę straciłem zapał. O Boże. Wow, gwiazdki nam na pomoc lecą. Idźcie sobie. Idźcie sobie wszystkie. A, wypić. A, świństwa. A, giń, giń maszkaro. Już trzysta. dziesięć procent życia mu zabraliśmy. Nie jest źle. Pijemy i dalej. O Boże. A to sprytne coś. Dobrze jest. Dobrze jest. Jeszcze nie zginęliśmy, a już dwadzieścia procent życia stracił. Stracił? Straciło? Kto wie, jak do tego mówić. Mm. Come on.
Nie bój się. Nic ci nie zrobię. Przecież to, że chcę cię zabić, nie znaczy, że... Ym, coś ci zrobię. No, come on. Ups, miałem nie to zaznaczone. Giń! I tak musimy zdążyć przed końcem nocy. Pamiętajcie, bo inaczej ono zniknie. Idź sobie. Znaczy, nie idź. Żartowałem. Masz tu zostać i najlepiej się nie ruszać. Co za potwór. Tak, nas, niestety nasz Space Gun aktualnie nie jest zbyt potężny. Ale to przez to, że mamy po prostu za mało many. Ale chcieliście magię, macie magię. Może nie jest to taka magia, jaką ludzie sobie myślą. Ła, fala ognia, czy coś w tym stylu. Ale zawsze coś. Wow, już połowa życia. O nie, to zaraz się przeistoczy. Tak, ono za chwilę zmieni trochę kształt. W coś takiego jeszcze mniej przyjaznego. Może to wam się wydać dziwne, ale tak. Coś jeszcze mniej przyjaznego. Chociaż w zasadzie ono nie jest takie złe. O właśnie. O to mi chodziło. Stało się bardziej obuchowe teraz. Wow, wow, nie krzycz. Giń. Mm, tak. Dźwięki naprawdę zachęcające. Wow, ale przynajmniej większe obrażenia dostaję. No, come on. Chcę się tylko napić miksturki. Nie. Ops, zabiło mnie. Ale chwila, chwila, może przyleci, jak się odrodzę. Dobra, żyję. Może przyleci, może przyleci. Trzymajcie kciuki. No. Oczko. Halo? Nie. To one się kończą, jeżeli nas zabiją? Nie można zginąć? Co za bezsens. Aaaa. Cholera, a było tak blisko. No cóż. Tak więc z okiem już się w najbliższym czasie bić nie będziemy, ponieważ przede wszystkim nie mamy lensów.
I po drugie, jak widać, jeszcze jesteśmy za słabi. Ha, szkoda. Dobra. Tak więc to tyle w tym odcinku. Nie wiem, ile czasu minęło, ale to nawet jeżeli minęło mało czasu, to w takim razie to był odcinek mało czasowy, bo była walka. A jeżeli minęło dużo czasu, to no, zakończamy go normalnie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, a ja się z wami żegnam. Tak więc znikam i bywajcie. Chciałem dodać, że już wiem, dlaczego głębokościomierz mi nie działał, bo nie miałem go w ekwipunku, tak więc tak tylko wyjaśnienie, jeżeli że już nie potrzebuję odpowiedzi jakiejkolwiek. Dobra, a więc teraz naprawdę znikam, bywajcie.